Po pandemii branża turystyczna w 2024 roku stanęła na nogi, a ruch turystyczny wygenerował w naszym kraju blisko 100 miliardów złotych.
Dzisiaj w turystyce polskiej łącznie około 20 milionów turystów zagranicznych zostawia blisko 60 miliardów złotych, a 60% turystów polskich 40 miliardów. Oczywiście najwięcej jest turystów z Niemiec, Czesi, Francuzi, Holendrzy, Stany Zjednoczone, z dalszych krajów to głównie Japończycy. I dlatego nasza promocja poprzez Polską Organizację Turystyczną opiera się głównie właśnie na tych destynacjach.
Międzynarodowe Targi Turystyki i Czasu Wolnego pokazują nam, jak bardzo dynamiczny rozwój przeżywa branża turystyczna i jak wiele osób z kraju i zagranicy przyciągają.
Interesuję się w ogóle turystyką, dlatego przychodzę na targi. Co roku jest inaczej mimo wszystko, mimo tego, że bardzo dużo jest stoisk, które się powielają, to mimo to warto przyjść tutaj zobaczyć, bo co roku jest więcej atrakcji.
Na targi turystyczne przyjeżdżam zawodowo, mam bazę rehabilitacyjną i wczasową, dlatego też tutaj co roku przyjeżdżam. Dużo ludzi odwiedza te targi, ważne targi w grafiku turystycznym.
No, miłe zaskoczenie, fajnie. Jestem pod wrażeniem lokalnych produktów. Spróbowałam. Myślę, że mam kilka pomysłów, jak może wykorzystać to, co zobaczyłam w moim biznesie.
Wrocławski Port Lotniczy w tym roku oferuje kolejne nowe, ciekawe kierunki lotów.
Mołdawia to jest nowość, którą wprowadzamy latem tego roku. Kiszyniów to jest miejsce, do którego można polecieć na weekendowy tak zwany city break.
Do nowych kierunków w tym roku od nas z lotniska należą Rijeka, Lamezia Terme, Pescara i Kiszyniów. Nowe kierunki zaczynają od nas już latać od nowego rozkładu lotów, od kwietnia, więc serdecznie zapraszamy wszystkich pasażerów do latania od nas z lotniska.
Bułgaria, Chorwacja, Hiszpania czy Dominikana to jedne z najpopularniejszych kierunków wyjazdów zagranicznych Polaków.
Jesteśmy czwarty raz na targach we Wrocławiu, żeby promować Bułgarię, żeby promować nasze najlepsze kierunki. Mamy tutaj przedstawicieli Warny, Sofii. Do Sofii można lecieć z Wrocławia bezpośrednio, 2 razy w tygodniu.
Chorwacja jest blisko. Są bezpośrednie loty na wyspę Krk organizowane przez Ryanair. Są piękne plaże, sympatyczni ludzie, pyszne wino, czyste morze, czyste powietrze.
Coraz więcej ludzi właśnie na południu Hiszpanii, bo loty są z Wrocławia 3-4 razy w tygodniu, inne wyjazdy na Dominikanę. Są piękne plaże, wspaniali ludzie, piękne hotele.
Podczas targów na Tarczyńskiej Arena Wrocław w ciągu 3 dni zaprezentowało się ponad 200 wystawców z kraju i zagranicy. Każdy mógł znaleźć coś interesującego dla siebie.